Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry.
Dzisiaj zapraszamy w jedno z bardziej urokliwych miejsc Poznania.
A konkretniej na dwa rynki pełne tajemnic.
Stoimy na Starym Rynku. Ten stary rynek to nie był od początku stary, był po prostu rynkiem.
Tak jest. Tak, bo był jeden.
Prawda? Jeden był rynek, 1253 rok.
Tak. Tak jest.
Lokacja miasta na lewym brzegu Warty.
Na prawie magdeburskim, czyli niemieckim, które wtedy było wiodącym przy zakładaniu nowych miast.
Tak. Przemysł pierwszy i podobno razem z Bolesławem Pobożnym, bracia.
Tak, za bardzo się nie kochali, ale tu współpracowali.
Tak, tu współpracowali, podpisali układ z Tomaszem Gubina, który był pierwszym wójtem. Tak to się chyba wtedy nazywało.
Tak jest, tak jest.
Miejsce wybrali bardzo dobrze. Dwa wzgórza, wzgórze Świętomarcińskie, wzgórze Świętego Wojciecha.
I osada Świętego Gotarda, wokół której powstało miasto.
Tak, osada była najpierw własnością biskupów.
Tak, cały ten teren był własnością biskupów poznańskich.
Tak,
Potem przeszła na własność książąt poznańskich, obydwu, którzy w 1253 roku założyli miasto na lewym brzegu Warty.
tak. Brzegu.
Po prostu Poznań się dusił na Ostrowie Tumskim, trzeba było coś konkretnego zrobić.
I to miasto było od początku rozbudowywane w sposób racjonalny i bardzo praktyczny.
Tak jest. <clears throat> Po prostu, właśnie.
Na czym ta praktyka polegała, Marek? O.
Po prostu zasady prawa magdeburskiego, czyli prawa niemieckiego, ściśle określały reguły budowy miasta.
Tak.
Miasto musiało być stawiane według określonych, ściśle ustalonych od początku reguł. I teraz tak, musiał być jako centralne miejsce rynek.
Tak.
Przecież miasto to jest miejsce handlu i rzemiosła. W związku z tym musiało być to miejsce handlowe, a więc rynek, czyli ring z niemiecka.
Oczywiście. Tak.
Na rynku musiał powstać główny biurowiec miasta, czyli ratusz, siedziba władz miejskich.
Czyli ratusz. Oczywiście.
Rathaus, czyli siedziba rady, dom Rady Miejskiej.
Tak.
Wokół rynku ściśle ustalono pierzeje, na których miały powstawać kamieniczki mieszczańskie. Miało to być reprezentacyjne główne centrum miasta. Natomiast pamiętajmy o tym, że w mieście średniowiecznym nic nie było przypadkowe. Wszystko było z góry ustalone. Socjotechnika, Jacku, to nie jest wymysł XIX-XX wieku. Już w starożytności była praktykowana. W związku z tym określone budynki, określone miejsca miały ściśle wyznaczone przeznaczenie.
Oczywiście. A teraz powiedz mi, poznański, dzisiejszy stary rynek Jest kwadratem.
Jest kwadratem około 140 metrów na 140.
Czy wtedy już specjalnie, czy to przypadek?
Najczęściej praktykowano układ kwadratowy jako ten taki doskonały, koło albo kwadrat.
Tak. Z każdej pierzei wychodzą trzy ulice.
Wychodzą trzy ulice, narożnikowe i centralne, przy czym samo miasto nie jest położone na planie ścisłego koła, lecz takiej leciutko gruszkowate.
Tak. Ulice przecinające, te ulice, które wychodzą z pierzei, tworzą szachownicę.
Tworzą szachownicę, która...
Bo one są równoległe do rynku.
Tak jest. I ta szachownica ma ściśle określone reguły parceli, na których stawiano kamieniczki.
Tak.
Wszystkie były równe. I w związku z tym właściciel, który kupił daną parcelę, musiał liczyć się z tym, że nie wolno mu postawić domu większego, aniżeli parcela wyznacza. W związku z tym ciągnął do góry, tak jak się dzisiaj buduje wieżowce.
Do góry budowane. Tak. O właśnie, tak.
Że teren jest bardzo drogi, w związku z tym dzisiejszym wieżowcem jest kamieniczka, ale budowana tylko do czwartej, piątej kondygnacji, nie wyżej, bo jesteśmy obywatelami miasta, jesteśmy równi.
Tak. Dlatego one są no, mniej więcej równe.
Mniej więcej równe wysokości, ale różnią się wystawnością.
Wystawnością, oczywiście.
Wystawnością
A teraz kamieniczki, które są w środku rynku, budnicze, tak?
budnicze, a to są już kamieniczki, które mają znaczenie i mieszkalne, i handlowe.
I handlowe.
I handlowe. Natomiast ratusz był siedzibą władzy miejskiej, z tym, że najczęściej był budowany pośrodku miasta. Ale Jacku, powstaje pytanie, dlaczego w Poznaniu ratusz stoi z brzegu, z boku i skośnie?
No właśnie.
No, wielokrotnie architekci, historycy sztuki się nad tym zastanawiali. Tymczasem w grę tu chodzi socjotechnika. Pamiętasz, jak kiedyś rozmawialiśmy na temat poznańskiego szlaku królewskiego?
Tak jest.
Główny szlak wiodący do miasta wiódł od strony wschodniej, czyli od Bramy Wielkiej poprzez ulicę Chwaliszewo, Brama Wielka, ulica Wielka, Rynek, Ratusz.
Tak. Tak.
Z wylotu ulicy Wielkiej w stronę rynku ratusz wygląda bardzo monumentalnie, sugerując, kto tu rządzi. A jeżeli jest ustawiony skośnie, widoczne są dwie ściany, co potęguje wrażenie ogromu ratusza, tego samego ratusza, który jest z przeciwległego końca rynku, z ulicy Świętososkiej, nie wygląda wcale tak imponująco.
Tak jest. Uliczki są budowane na tak zwaną zakładkę, tak?
Właśnie. I rzecz charakterystyczna, na ogół się nie zastanawiamy nad tym, ale to jest prawda, że z narożnikowych uliczek nigdy nie wchodzimy bezpośrednio na rynek.
Tak.
Zawsze trafiamy na ścianę kamieniczki wystającej z ulicy sąsiadującej. Chodziło tutaj po prostu o to, że nieprzyjaciel w razie oblężenia walki o miasto nigdy nie wpadał od razu na rynek, tylko dostawał się w ogień prowadzony z okien tych kamieniczek. Dodatkowo jeszcze według ówczesnych wierzeń, przekonań higienicznych, wiatr był przyczyną roznoszenia zarazy różnego rodzaju chorób, więc trzeba było zrobić...
No tak. Nie mycie się, tylko wiatr, tak? <laughs> Tak.
Tak. W związku z tym, żeby uniknąć tego rodzaju niepokojących zjawisk, budowano tak domy, żeby ruch powietrza w mieście w możliwym stopniu zahamować.
Tak. To jeszcze podzielimy się takimi ciekawostkami.
Na fasadzie ratusza mamy wszystkich Jagiellonów, prawda? Dlaczego?
Prosta sprawa, bo w tym okresie Poznaniu było najlepiej.
Tak jest. W ogóle w kraju było tak, prawda?
Tak. Ale Jacku, jeszcze dwie ciekawostki ci powiem.
No, no.
Pytanie za 100 punktów. Powiedz mi, gdzie jest centralny punkt centralny średniowiecznego miasta?
Tam, gdzie pręgierz.
Środek. Tak jest?
<laughs> No właśnie.
Jeżeli poprowadzimy przekątne dzielące miasto, punkt styczny będzie w miejscu pręgierza.
Tak. Tak.
Tu rządzi sprawiedliwość, tutaj trzeba się podporządkować.
Tak, no ten pręgierz został postawiony dzięki elegantkom poznańskim.
Służącym, które się ubierały, miały czelność ubierać się tak, jak ich panie.
Służące tak, miały ciemność się tak i z tego ściągano mandaty, dzisiaj byśmy powiedzieli, i postawiono pręgierz.
Tak.
No.
Jacek, ale teraz mam pytanie takie. Jak chce się przejść przez miasto średniowieczne? Jak to zrobić?
A ba, to byś musiał kopać.
I to bardzo głęboko.
<laughs> Głęboko.
Gdybyśmy chcieli się przejść po Poznaniu średniowiecznym, musielibyśmy obniżyć poziom bruku, obecnego bruku, o 2,5 do 3 metrów niżej.
Tak. Tak. Tak.
Także kamieniczki, które dookoła tutaj widzimy, miały zupełnie inny punkt widzenia. Co dzisiaj jest piwnicą, było parterem. Co dziś jest pierwszym piętrem, było drugim i tak dalej, i tak dalej.
Parterem, tak.
Ale wejście do kamieniczki było dokładnie w tym samym miejscu dzisiaj.
W tym samym miejscu właśnie.
W związku z tym, jak oni wchodzili?
No jak wchodzili? No wchodzili po schodach, prawda?
Czyli były przedproża.
No musiały być, prawda?
Musiały być przedproża, tylko dziś nie wiemy, jak te przedproża wyglądały. Ale teraz jeszcze jedna rzecz. Chodzisz rynkiem, wielokrotnie chodzimy. Prościutkie są te pierzeje, prawda?
Prościutkie.
Idealnie, bo jak pod sznureczek stoją kamieniczki. Nie, Jacku. Jeżeli spojrzymy idealnie z góry, nagle się okaże, że rynek, pierzeje rynku przypominają delikatny znak karo.
Tak.
Są po prostu środkowe kamieniczki ze środkowej części, są leciuteńko wysunięte.
Wycofane leciutko, tak.
Tak. Chodzi o złudzenie optyczne.
Karo to jest po poznańsku szalek. To jest ten kolor w kartach, jak mówi.
Patrz, nawet nie wiedziałem.
<laughs> Widzisz, tak.
Nawet nie wiedziałem, bo to jest kwestia złudzenia optycznego. Gdyby te kamieniczki były idealnie równo postawione, byłoby wrażenie, że rynek jest wklęsły, jest wypukły.
O starym rynku, Marku, skończmy taką bardzo rozrywkową ciekawostką. Znajduje się kamieniczka pod daszkiem.
Właśnie, tu niedaleko, naprzeciwko nas.
No bardzo, nie, no, naprzeciwko, daszek uratował króla Augusta II Mocnego.
Czy to akurat był szczęśliwy omen, nie powiedziałbym.
No, nie, no dobrze, ale on po prostu, dlaczego ten daszek uratował? Bo on drzwi z oknem pomylił, prawda?
No właśnie, i wyszedł nie tędy, którędy powinien.
Tak? Nie, to znaczy okno z drzwiami. On myślał, że wychodzi przez drzwi, a niestety wyszedł przed okno.
No właśnie. A tam jest wysoko, to jest pierwsze piętro, także no, daszek uratował go, zamortyzował upadek.
Tak, także no, tak. Mówiąc, że było jeszcze niżej, prawda, mogłoby to się trochę słusznej postury, tak, no i więc
O. A że król był jeszcze taka słusznej postury, tak. I ten daszek na pamiątkę tego wydarzenia istnieje do dziś.
do dzisiaj.
Marek, plac kolegiacki, a myśmy mówili dwa rynki, jeden był, więc gdzie ten drugi?
Tak. Jest tutaj, gdzie się znajdujemy. Od początku XIX wieku plac, na którym stała główna świątynia miasta, czyli kolegiata Świętej Marii Magdaleny, został przekształcony w nowy rynek.
Tak. I tak. Tak jest.
Neues Markt.
I wtedy właściwie było,
Tak?
wtedy jest pojęcie nowy rynek i stary rynek, prawda?
Od tego momentu, od początku XIX wieku, w tym właśnie miejscu, na tym placu stała największa świątynia Poznania.
Tak, tak. O. Tak.
Był to główny kościół miasta, nie przy rynku, żeby nie zajmować cennej przestrzeni handlowej, lecz troszeczkę z boku, ale za to to była świątynia równa wielkości mniej więcej katedry poznańskiej na Ostrowie Tumskim.
Tak.
Dlatego zwróć uwagę, Jacku, że tutaj ta część placu kolegiackiego jest lekko zaokrąglona, bo tam były mury miejskie.
Jest tak.
Tam kiedyś były mury miejskie.
Oczywiście. No i plac kolegiacki ma kształt trójkąta.
No tak jak kościół mniej więcej, no to prezbiterium było w tamtym kierunku.
Tak, mniej więcej tak jak... No właśnie, ta kolegiata, w którym miejscu stała? Tam, gdzie dzisiaj?
Tu gdzie jest skwer. Tu gdzie w tej jest ten skwer, stała kolegiata.
Tu.
Miała najwyższą wieżę w mieście, około 90-metrową.
A. I ta wieża była nieszczęściem właściwie też.
No tak, stale się waliła, pioruny w nią waliły, wichury przewracały, stale była odbudowana.
No tak.
W końcu XVIII wieku, w końcu zniszczenia to doszły już tak daleko, że miasto nie było stać na odbudowę i kościół po prostu niszczał. Był siedliskiem różnych nieciekawych elementów, zwierzęta to były przechowywane, ale oczywiście wyposażenie kościoła te religijne zostało przeniesione do fary, obecnej fary, która zaczęła spełniać funkcję równocześnie kolegiaty.
Właśnie ruiny kościoła. Oczywiście. Tak.
I dopiero na początku XIX wieku władze pruskie podjęły decyzję o całkowitym rozebraniu świątyni, łącznie z fundamentami.
Co tutaj najbardziej ciekawe, kolegium jezuickie dawne, prawda?
A nie tylko, Jacku, jest jeszcze pozostałość po kolegiacie.
<laughs> No właśnie jest pozostałość po kolegiacie, jak już mówimy, pozostałość po kolegiacie jest, ale dlaczego się przy kolegium zatrzymałem?
Właśnie. Tak.
Dlatego, że ten budynek spełniał różne funkcje na
To było kolegium jezuickie, siedziba Komisji Edukacji Narodowej, potem siedziba władz Wielkiego Księstwa Poznańskiego, Pałac Namiestnikowski.
narodowej. Tak, i wtedy, jak był Pałac Namiestnikowski, to różni ludzie odwiedzali wtedy Poznań i Napoleon, i Wellington. <laughs>
Jacku, a teraz pytanie za 100 punktów. Gdzie jest ta jedyna pozostałość w Poznaniu po kolegiacie Świętej Marii Magdaleny?
No to jak stoimy, to za naszymi plecami to jest za naszymi.
Tak, po prostu jak mamy tutaj za sobą Dzwonnicę Fary Poznańskiej.
Tak.
Na dole przy wejściu jest niepozorny, żeliwny przedmiot, który czasami służy jako popielniczka dla niektórych niezbyt porządnych poznaniaków, turystów.
Tak. No właśnie, właśnie. Ludzie nie zdają sobie sprawy, co to dzwonu.
To jest po prostu serce z dzwonu kolegiaty Świętej Marii Magdaleny, które urwało się w czasie dzwonienia. Na szczęście nikomu na głowę nie spadło, nic o tym przynajmniej nie wiadomo. Serce to koziołkując, górną częścią wbiło się w ziemię, prawdopodobnie spadało wzdłuż ściany dzwonnicy, a według ówczesnych zasad był to znak dany od Boga, od Najwyższego.
Tak.
Nie wolno było takiego serca ruszyć.
No właśnie. <laughs> No i to serce zostało, co nam właśnie mówi o tym, o historii tego kościoła, prawda?
I kościoła, i miejsce, na którym stoimy.
I miejsca, na którym stoimy. Proszę Państwa, proszę, jak będziecie Państwo przechodzili przez Plac Kolegiacki, jest to zresztą jedno z najbardziej ruchliwych miejsc w Poznaniu, to proszę sobie uzmysłowić, że to kiedyś był po prostu nowy rynek. Tu się handlowało, a nowy rynek stał się wtedy, kiedy rozebrano kolegiatę poznańską.